Góra Kalwaria.
Brzeźce.
Czersk.
Wólka Dworska.
Czarny Las.
Ponice.
Dobierz.
Łubna.
Czaplin.
Każdego dnia.
Codziennie.
Na każdej ulicy.
Za każdym rogiem.
Na skrzyżowaniach.
Za Twoim domem.
W okolicy.
Blisko i daleko.
Widzę.
Dostrzegam zmiany na lepsze.
To jest dobre.
To jest ładne.
To jest fajne.
To jest przydatne.
To jest użyteczne.
Mogę się tym pochwalić.
Chcę więcej.
Chcę jeszcze. Oby tak dalej.
Potrzebny nam ten dobry plan.
Jako mama.
Jako tata.
Jako żona.
Jako mąż.
Jako przyjaciółka.
Jako przyjaciel.
Jako sąsiad.
Jako sąsiadka.
Jako Polka.
Jako Polak.
Jako człowiek.
Popieram dobry plan.
Teraz jest czas, żeby kontynuować dobre zmiany, które zostały zapoczątkowane.
Nie pozwól, aby ktoś popsuł to, co do tej pory zrobiliśmy.
Jeśli Ty też dostrzegasz to, co my,
I chcesz, żeby nasza gmina się rozwijała,
Dołącz do nas.
teraz jest czas, aby zdecydować, jak będzie wyglądała Twoja okolica za kilka lat.
Przeczytaj dobry plan na stronie www.dariusz-zielinski.pl.
Zagłosuj na Dariusza Zielińskiego.